Piotr Barełkowski, na starcie mojej wypowiedzi ważne wyjaśnienie, choć ta wypowiedź nie o tym będzie, no ale wyjaśniam, że jestem wielkim przeciwnikiem, wrogiem tego, co Rosja robi na Ukrainie. To nieakceptowalny akt barbarzyński i mam nadzieję, że w polskim interesie narodowym Ukraina zwycięży, ale teraz do rzeczy. Wybijam moim przeciwnikom ten prosty argument ruskiej onucy z dłoni i mówię, o co mi chodzi, drodzy Państwo, bo ostatnio dużo się mówi o sojuszu Unii Polsko-Ukraińskiej, szczególnie w kontekście wizyty prezydenta Ukrainy Zełenskiego. No, mówiło się w wypowiedziach jednej, czyli prezydenta Dudy, i drugiej Zełenskiego strony, o jakichś bliskich związkach, o możliwej Unii, o zniesieniu granic, daleko idącej współpracy gospodarczej. Mówię to, proszę Państwa, z perspektywy przedsiębiorcy, publicysty. To jest bzdura. Trzeba powiedzieć wyraźnie, dużymi literami, że sojusz ukraiński jest dla Polski skrajnie niekorzystny. Tak, takie połączenie dwóch państw. Z jednej strony oczywiście my musimy pomagać Ukrainie, przyjmować uchodźców, wspierać ją w walce z Rosją, no bo następni w kolejce jesteśmy my, ja to rozumiem. I, i w naszym interesie jest osłabienie Rosji, najlepiej rękami Ukraińców, brawo, bracia, trzymajcie się. Dobrze, ale, ale teraz mówmy o kroku kolejnym, czyli, czyli czy, czy fantazje o tym związku są dobre. W żadnym razie. No właśnie, mówiłem, że jestem przedsiębiorcą i teraz z tej perspektywy. Bliższe kontakty z Ukrainą, rodzaj Unii, a już, już w pierwszym ruchu zniesienie granic, to śmierć polskiego rolnictwa. Zapamiętajmy to, polskie rolnictwo przestanie istnieć, gdyby ten związek miał zostać skonsumowany. Dlaczego? Matematyka, drodzy Państwo, Ukraina ma trzy razy więcej areałów, znacznie lepszych gleb, które uprawiają ludzie niższym kosztem, mniej dostają pieniędzy i tylko bałaganowi, który panował na Ukrainie, a także cłom, zawdzięczamy, że jeszcze nie doszło do zarżnięcia przez produkty ukraińskie polskiego rynku. Mało tego, te produkty na Ukrainie są wytwarzane, płody rolne, w warunkach nieakceptowalnych w Unii Europejskiej i polskie rolnictwo, mając normy unijne, normy ekologiczne, <clears throat> no musi konkurować, czy mogłoby konkurować z rolnictwem ukraińskim w takiej sytuacji, gdzie, gdzie te olbrzymie areały znakomitej ziemi Uprawiane przez tych, przez tą, przepraszam, tanią siłą, siłę roboczą, sto pięćdziesiąt dolarów miesięcznie, to jest nieakceptowalna stawka dziś dla polskiego rolnika. No to jest perspektywa po prostu śmierci polskiego rolnictwa. To nie bez kozery, nie przez przypadek właśnie te kresy wschodnie były spichlerzem Europy, to, to tam właśnie oligarchowie polscy, magnaci wtedy, wtedy magnaci, tak się, <clears throat> tak się dorabiali, no bo, no, no bo tam były znakomite warunki do uprawy zbóż, <clears throat> do dzisiaj są. No a wiemy, że, że w Polsce i te gleby liche, i, i, i wiatr w oczy zewsząd. Także po pierwsze, no, no nie ma możliwości, żeby pogodzić wodę z ogniem. Polskie rolnictwo z, z ukraińskimi dostawami, z, z ukraińskim rolnictwem. Tu, tu nie ma zgody i nigdy nie będzie. To samo przemysł przetwórczy. To się robi, proszę Państwa, dwadzieścia do trzydziestu procent P K B. Także sygnałem, że, że, że to nie może się udać, ta, ta unia gospodarcza, jest to, co się działo, co się dzieje z polskimi firmami transportowymi, gdzie, gdzie Ukraińcy w ramach innych norm, z tańszym paliwem, no po prostu wyrzucają naszych z rynku. I tak będzie z każdym przemysłem. Ten przemysł na Ukrainie w tej chwili jest zrujnowany, ale jeśli by go odbudowywać, no to, no to, no to zawsze to się skończy problemami polskiego przemysłu. I, i, i jak mówię, po pierwsze, ta Unia jest w ogóle niemożliwa, no bo, no bo my jesteśmy w NATO, w Unii Europejskiej i odległość do tego, że Ukraina wejdzie do tych struktur, jest tak, tak niesłychana, że no nie można, nie można tutaj mówić o żadnych realnych perspektywach korzystnych albo obopólnie korzystnej współpracy. No i, no i dużo się też mówiło w, w kontekście tych wizyt o tych przedsiębiorcach, co tak z apetytem patrzą na inwestycje ukraińskie. A, no to ja Państwa zapytam, no kto w obecnej sytuacji geopolitycznej z jakimś rozejmem czy pokojem średnio trwałym, jak znamy tamtejsze realia, kto zainwestuje na przykład w fabrykę? No to będzie tylko jakiś biznes liczący na szybką stopę zwrotu, biznes spekulacyjny, no bo ryzyko inwestycyjne, ryzyko y, takiej niepewnej sytuacji, że po prostu bomba nie walnie w tą fabrykę, jest tak olbrzymie, że, że to tylko będą jakieś biznesy, powiedzmy, no, na pograniczu prawa.
Ja nie widzę tych polskich przedsiębiorców, którzy ustawiają się w kolejki do odbudowy Ukrainy, tych przedsiębiorców, którzy już tak byli poturbowani w ostatnich latach. Przecież znamy przypadki wycofywania się firm ze względu na tonącą w korupcji, niestabilną Ukrainę, na, na te realia, które nie mają szansy się znacząco poprawić. No i <clears throat> tylko jakieś niemądre decyzje mogą spowodować, że, że, że będzie jakaś próba ujednolicenia tych państw. Ja już zostawiam na haku problemy związane z olbrzymim napływem kilkumilionowym. Już, drodzy Państwo, powiedzmy to otwarcie, nie ma się co tutaj krygować. To już jest blisko pięć milionów Ukraińców. osiem przejechało przez granicę. Oczywiście część wraca, część na pewno nie wróci. No dokąd mają wracać? Więc, więc pięć milionów trwale zostanie w naszym kraju. To jest, to jest paręnaście procent naszej populacji. To nie będzie bez wpływu na przestrzeń kulturową, na przestrzeń polityczną naszego kraju. Ej, politycy, ci, którzy tak namawiacie do różnych mariaży polsko-ukraińskich, no bierzcie pod uwagę, że, że, że może wam się trochę zmienić. Oczywiście, jak mówię, geopolitycznie dziś, tu i teraz wspierajmy Ukrainę i to jest rozsądne i, i dobre to, co polski rząd robi. Oczywiście moim zdaniem przesadzając w skali, ale okej, wektor jest w porządku. Natomiast ani kroku dalej. Popatrzmy, jak długo trwał proces na przykład ujednolicania N R D, Niemieckiej Republiki Demokratycznej, postkomunistycznej, z R F N, prawda, w jedno państwo. Jeszcze do dziś N R D, ta część, którą Niemcy pozyskały ze strefy sowieckiej, jest na deficycie. Jeszcze do dziś dopłaca państwo niemieckie z zachodu do wschodu. Rozumieją państwo? Pogrążona w totalnej depresji, zniszczona Ukraina będzie tylko kulą u nogi naszego kraju. Możemy im pomagać, możemy jakieś programy uruchamiać, które spowodują, że ten rejon świata będzie mniej, będzie bardziej stabilny, mniej nieuporządkowany, ale, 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 ale tyle. Niech sobie Ukraińcy radzą sami, oni sobie potrafią poradzić, <clears throat> jak słyszymy. Myślę, że, że niekoniecznie musimy tutaj aż takie zawierać mariaże. Może jakaś współpraca gospodarcza, ale, ale, ale w ograniczonym zakresie. Programy pomocowe, udział w nich Polski. No bo na koniec dnia, proszę Państwa, czym Ukraińcy nam zapłacą? To będzie kraj tonący w długach, jak mówię, w totalnej zapaści gospodarczej, zniszczony.
żyjący z pomocy z zewnątrz i, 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 i co? I no będą płacić zbożem, tak? <laughs> Które, które zniszczy polskie rolnictwo. No więc, kochani, drodzy rodacy, jeśli, jeśli chcecie jeszcze normalnie funkcjonującej polskiej gospodarki, tego, tego wspaniałego challengera, którego obserwujemy od lat, te, te, tej, tego niezwykłego zjawiska, przyrostu, cudu gospodarczego w Polsce, no to zapomnijcie o bliższych mariażach z Ukrainą, no bo to, bo, bo to będzie oznaczało katastrofę, a już na pewno totalny upadek pewnych branż, w tym rolnictwa na sto procent, o czym zawiadamiam niniejszym.